見てください。おいしいおいしい資源の石焼き芋です。おいしいおいしいこの資源の石焼き芋です。早く出てきてみてください。
Samochód śmieciarka ma taką wesołą melodyjkę, która gra. Więc y, kiedy nadjeżdża, wszyscy wiedzą, że trzeba wynieść y, worki ze śmieciami na dół, ponieważ wystawia się tylko w określone dni konkretny rodzaj śmieci. Więc jakby ktoś zapomniał, wtedy to może wynieść. Chciałem pokazać wam dziś dziki, ukryty onsen, o którym większość ludzi nie wie. Niewątpliwą jego zaletą jest również to, że jest darmowy. Można przedzierać się przez góry, żeby się tam dostać, ale jest też droga dojazdowa, która wiedzie obok cmentarza. Olbrzymi cmentarz i co rzuca się w oczy, niesamowicie uporządkowany. Wszystkie groby są w idealnych, w równych rzędach i nawet te pomniki są identyczne w sumie, więc nie wiem dlaczego. Czy tu jest taka zasada na tym akurat cmentarzu. W tle piękne góry. Zobaczmy, czy da się dzisiaj skorzystać. Tutaj leci woda z tego onsenu sobie, także tam cały czas jest świeża, płynąca spod wulkanu praktycznie, bo tam w tyle jest za tą górą, która się nazywa Ogiyama, jest już góra, góra wulkan Tsurumi aktywna. O, widzę, że ktoś tam jest, także nie wiem, czy będę mógł filmować w środku, zobaczymy. Muszę wam powiedzieć, że onsen jest wspaniały, woda bardzo gorąca. Muszę się przenieść trochę do tego następnego basenu. Jest tutaj czterech, pięciu zawodników. Widzę, że to taka stała ekipa chyba jest, znają się wszyscy. A za mną wysokie góry. Zgodzili się na filmowanie, bo powiedziałem im, że będę tylko filmował siebie, więc spoko.
Może mi się później uda trochę więcej sfilmować. No liczyłem, że nikogo tu nie będzie, mimo że taka pogoda jest, ciężki dojazd, a mimo wszystko jest to stała ekipa i ciągle nowi dochodzą. Widzę, już dwóch następnych idzie, także przenoszę się do następnego, bo tutaj jest strasznie gorąco.
これ雪が降るとき風呂込んでもいいのに。
O, no.
もう一日まで日が当たるわ。もう一日ましやな。もう日がなくなるけど。
Tam jest taka wiata zrobiona, gdzie można sobie zostawić rzeczy,
引き返したん。
przebrać się.
入らんで。
I ten onsen działa na zasadzie takiego wolontariatu, czyli jest tutaj kilku głównych tych yy, starszych panów, którzy się głównie tym zajmują i już tutaj z rozmów wynika, że oni tutaj prawie na co dzień przesiadują.
もったい ないな。そらあんた事故ってのでな。入るような温泉やないわ。
Po jakichś dziesięciu piętnastu minutach yy, dobrze byłoby wyjść na chwilę, tak mi tutaj dziadkowie, starsi panowie doradzili. Woda ma temperaturę czterdziestu czterech stopni. Przed chwilą sprawdziłem, bo tu jest termometr. Jest to mocno siarkowa, co widać na ściankach tego onsenu. Jest dużo, dużo siarki się odkłada na, na brzegach.
ああ、寒いな、もうなんかしらんけど、やけな、そら。
あれ
わけなんないもん。
あれそういや。
このさ、こんでもう手入れしてなんけ、山なしもてな。そうそう。もう誰にとってかわからんわ。うん。誰にとってかわからん。
あっこ利用 しようの わしが 利用しよう け んもて。
W tym pierwszym basenie zaraz od źródła, z którego wypływa ta woda, jest jeszcze nawet parę stopni więcej, bym powiedział, może z kilka, nie wiem ile, ale tam nie da się zmierzyć.
で、税 金もこん けんいいわ。
Następnie przepływa do drugiego basenu, w którym siedzę ja, ale nie mogę wam pokazać teraz, ponieważ siedzi jeszcze trzech innych ludzi i później od niego już odchodzi ten kanał, który widzieliście na początku.
税金 もこんでいいけん。こう たのが高かったわな。
Tam na tym kanale każdy, kto przychodzi, obmywa się w tym kanale.
あんな、あっここうときゃいい、あ、池に なるかせ んと思って。
Okej, wystarczy już, jestem cały czerwony.
みんな家建てらへんかと思って。
Wspaniała sprawa. Wychodzę już z wody.
By was interesowało, ile zarabia się w takich e, zwykłych pracach w Japonii, no to proszę bardzo, tutaj jest akurat sieciówka Sukiya, czyli takie e, japoński fast food. Całkiem przyzwoite te dania są. Od, na dziennej zmianie od piątej do dwudziestej drugiej jest dziewięćset na godzinę jen, a na nocnej zmianie od dwudziestej drugiej do piątej tysiąc sto dwadzieścia pięć jen na godzinę. Tak jak tutaj widzicie na załączonym obrazku. Załoga uśmiechnięta. No taka właśnie praca, powiedzmy, że w sklepie, w jakiejś małej takiej restauracji. Tak się prezentują e, zarobki w tego typu właśnie lokalach. Najniższa krajowa w Japonii jest, yy, różni się w zależności od prefektury i e, u nas to zdaje się, że jest jakoś między siedemset a osiemset jen na godzinę, czyli w sumie jeśli zarabia się y, dziewięćset na godzinę, to już można w sumie przeżyć. Y, no nie tylko przeżyć w sumie, już jest to takie nie najgorzej jak na prowincję oczywiście mówię. W Tokio to jest stanowczo za mało. A jak się już zarabia tysiąc i więcej na godzinę, no to już jest to tak całkiem przyjemnie.
No, bo tu zap- chciałem wam zaprezentować tradycyjny taki niezależny sklepik z karage, który pan tutaj sobie prowadzi, akurat niedaleko mojej dzielnicy. Są bardzo smacznie wyglądające. Ja zamówiłem standardowe karage, zestaw. Zobaczymy, jak będzie. Gdyby ktoś miał ochotę, można sobie poczytać mangę w międzyczasie, czekając. Jest tutaj też taki yy, counter, gdzie można napić się herbatki. Ale co ciekawe, z drugiej strony jest też takie miejsce, gdzie można sobie usiąść na tradycyjnym, tradycyjnej podłodze. Jest nawet telewizja, widzę odtwarzacz. Siedzieć tutaj sobie zjeść. Czyli taka w sumie nawet mini restauracja. Głównie jest to nastawiony lokal na mm, jedzenie na, na wynos, ale można też zjeść na miejscu sobie. Widzę, że tu pewnie przychodzą jacyś lokalni yy, mieszkańcy, pewnie stali klienci sobie siedzą tutaj, gaworzą z panem. Yy, jest taki, taki lokal. Zaraz zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. On tam przygotowuje. A tam się smażą następne. No dobrze, zobaczymy, jak będzie się przedstawiało moje karage po zamówieniu. Już jadłem w wielu miejscach, bo to oczywiście danie specjalne naszego, naszej prefektury. Karage jest bardzo popularne i znane. No a tutaj po raz pierwszy zobaczymy. Mm, takie dostałem bento. Dzisiaj jest ze zniżką. Powinno kosztować czterysta, pan powiedział, że trzysta pięćdziesiąt dziś. Więc rewelacyjnie się składa. Będzie pewnie smakował. Arigatou gozaimashita. Shimasu.